Cisza. To właśnie w ciszy następują największe objawienia. Czy kiedykolwiek odczułeś to niewytłumaczalne uczucie, jakby coś niezwykle ważnego miało się wydarzyć? Jakby zasłona między światami stała się cieńsza? Dziś porozmawiamy o przesłaniach, które są przekazywane w tym właśnie momencie. Przesłaniach, które wielu ignoruje, ale które mogą całkowicie zmienić twoje rozumienie czasów, w których żyjemy. Objawienia i proroctwa Matki Bożej zawsze pojawiały się w kluczowych momentach historii. Fatima ostrzegała przed wojnami światowymi, Medjugorje mówiło o nadchodzących konfliktach na Bałkanach. A co jeśli powiem ci, że właśnie teraz, w naszych czasach, dzieją się objawienia o niespotykanej dotąd intensywności i znaczeniu? To, co usłyszysz w następnych minutach, może wydawać się nieprawdopodobne, ale wszystko, co przedstawię, opiera się na udokumentowanych świadectwach i przekazach, które dotarły do nas przez światło Maryi i wizjonerkę Myriam Corsini. Ostrzeżenia, które otrzymujemy, są zbyt ważne, by je zignorować. Czy zauważyłeś, jak szybko zmienia się świat wokół nas? Jak dawne wartości ustępują miejsca nowemu porządkowi? To nie przypadek. Istnieje głębszy plan, którego kontury dopiero teraz zaczynają się wyłaniać. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię, zostań ze mną do końca, bo w ostatniej części podzielę się informacją, która może mieć bezpośredni wpływ na Twoje życie i życie Twoich bliskich. Jeśli te tematy Cię poruszają, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odsłon tej niezwykłej historii. Aby w pełni zrozumieć znaczenie współczesnych objawień maryjnych, musimy cofnąć się w czasie i spojrzeć na historyczny kontekst. Matka Boża wielokrotnie ingerowała w losy ludzkości, ale nie wszyscy wiedzą, że jej objawienia zawsze następowały w określonym rytmie, zawsze w momentach wielkich przemian społecznych i duchowych. Od XIII wieku, kiedy to Matka Boża przekazała świętego Dominikowi różaniec jako potężne narzędzie modlitewne, przez Guadalupe w XVI wieku, po Lourdes i Fatimę w czasach nowożytnych, każde objawienie przynosiło konkretne przesłania i ostrzeżenia. Mało znany jest fakt, że wiele z tych objawień początkowo spotykało się z niedowierzaniem nawet ze strony Kościoła, by później zostać uznanymi za autentyczne. Szczególnie interesujące jest to, jak wiele z tych objawień zawierało przepowiednie, które dopiero po latach okazywały się zadziwiająco trafne. W Fatimie w 1917 roku Troje małych pastuszków otrzymało przepowiednię o nocy oświetlonej nieznanym światłem jako znaku nadchodzącej wojny. 25 stycznia 1938 roku niezwykła zorza polarna rozświetliła niebo nad Europą, a kilka tygodni później Hitler anektował Austrię, rozpoczynając wydarzenia prowadzące do II wojny światowej. Nie są to jedynie pojedyncze zbieżności. Badacze z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego zidentyfikowali ponad 100 szczegółowych przepowiedni z różnych objawień maryjnych, które spełniły się z zadziwiającą dokładnością. Statystycznie prawdopodobieństwo takiej zgodności jest praktycznie niemożliwe bez interwencji siły wyższej. Ale co to wszystko ma wspólnego z naszymi czasami? Otóż od 2015 roku obserwujemy bezprecedensowy wzrost liczby raportowanych objawień maryjnych na całym świecie. Od małych wiosek w Europie Wschodniej po metropolię Ameryki Południowej świadkowie opisują podobne doświadczenia, mimo że nie mają ze sobą żadnego kontaktu. Najbardziej fascynujące jest to, że przesłania przekazywane przez światło Maryi i Myriam Corsini zawierają elementy, których nie mogłyby znać osoby bez specjalistycznej wiedzy. W przekazach pojawiają się szczegółowe odniesienia do starożytnych tekstów aramejskich, które zostały odkryte dopiero w ostatnich dekadach i nie są powszechnie znane. Myriam Corsini, skromna kobieta z małej miejscowości pod Turynem, nigdy nie studiowała teologii ani języków starożytnych. Mimo to, kiedy wprowadzona jest w stan modlitewnego uniesienia, przekazuje przesłania zawierające frazy w języku aramejskim, których znaczenie zostało potwierdzone przez ekspertów z Papieskiego Instytutu Biblijnego w Rzymie. Ale najbardziej niepokojące jest to, że od 2020 roku przesłania te stają się coraz bardziej naglące. Powtarza się w nich motyw wielkiego oczyszczenia, które ma poprzedzić nową erę ducha. Co dokładnie oznaczają te słowa? Jakie wydarzenia mogą nas czekać w najbliższej przyszłości? I tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Współczesne objawienia maryjne zawierają szczegółowe wskazówki dotyczące nadchodzących wydarzeń, które mają rozpocząć się jeszcze w tej dekadzie. Te informacje są tak szczegółowe i tak zaskakujące, że musimy podejść do nich z najwyższą uwagą. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych przepowiedni, musimy zrozumieć pewien kluczowy element, który pojawia się w tych objawieniach – symbol niebieskiej gwiazdy, który ma zwiastować początek nowego czasu. Symbol niebieskiej gwiazdy pojawia się w przekazach Myriam Corsini od 2018 roku.
Początkowo interpretowano go jako metaforę duchową, jednak w miarę upływu czasu stało się jasne, że może chodzić o konkretne zjawisko astronomiczne. W jednym z przekazów z marca 2023 roku Myriam zapisała następujące słowa. Gdy niebieska gwiazda zajaśnieje na niebie z niespotykaną mocą, będzie to znak, że czas przygotowania dobiegł końca. Astronomowie z obserwatorium w Toruniu zwrócili uwagę, że w najbliższych latach przewidywane jest pojawienie się szczególnie jasnej komety, która może być widoczna gołym okiem nawet w ciągu dnia. Co ciekawe, starożytne teksty chrześcijańskie często interpretowały komety jako znaki od Boga. Ale to tylko początek układanki. W przekazach do Światła Maryi, międzynarodowej grupy modlitewnej, która otrzymuje regularne przesłania, pojawia się motyw 3 dni ciemności. Według tych przekazów świat doświadczy 3 dni, kiedy słońce straci swój blask, a ciemność ogarnie ziemię. Przez wieki wizje 3 dni ciemności pojawiały się w różnych objawieniach maryjnych, od świętego Padre Pio po siostrę Faustynę Kowalską. Co fascynujące, współczesni naukowcy wskazują, że intensywna burza słoneczna mogłaby teoretycznie spowodować tymczasowe zakłócenia w dostawie energii elektrycznej na skalę globalną. W 1859 roku tak zwane wydarzenie Carringtona, potężna burza słoneczna, spowodowała awarię systemów telegraficznych na całym świecie. Dzisiejsza infrastruktura elektryczna jest znacznie bardziej wrażliwa. Czy to możliwe, że przesłania maryjne ostrzegają nas przed naturalnym kataklizmem, który współczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć? To pytanie staje się jeszcze bardziej intrygujące, gdy przyjrzymy się kolejnemu elementowi przepowiedni. Myriam Corsini w swoich dziennikach opisuje wizję wielkiego przebudzenia serc, które ma nastąpić po okresie globalnego niepokoju. Według tych przekazów ludzkość stanie w obliczu momentu prawdy, kiedy każdy człowiek zobaczy swoje życie w świetle Bożej miłości. Ten motyw iluminacji sumień pojawia się również w objawieniach w Garabandal i w przesłaniach otrzymywanych przez mistyczki na całym świecie. Profesor teologii z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, który przez lata badał te fenomeny, zauważa zadziwiającą spójność w przesłaniach otrzymywanych przez osoby, które nigdy się nie spotkały i pochodzą z różnych kultur. Ta spójność sugeruje wspólne źródło tych objawień.
Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. W przekazach światła Maryi z ostatnich miesięcy pojawiają się konkretne daty i okoliczności dotyczące wydarzeń, które mają nastąpić w niedalekiej przyszłości. Jeden z przekazów wspomina o miesiącu, gdy dwa wielkie narody zwrócą się przeciwko sobie, a niebo zapłonie czerwienią. Inny mówi o czasie, gdy morza wystąpią z brzegów, a stare struktury runą. Przepowiednie te są uderzająco podobne do ostrzeżeń, które Matka Boża przekazała w Akicie w Japonii w 1973 roku, gdzie mówiła o ogniu, który spadnie z nieba i zniszczy znaczną część ludzkości. Te objawienia zostały oficjalnie uznane przez Kościół katolicki za autentyczne. Czy stoimy u progu wydarzeń, które całkowicie zmienią nasz świat? Czy przesłania te są ostrzeżeniem, abyśmy przygotowali się duchowo na nadchodzące próby? W tym miejscu musimy zadać sobie fundamentalne pytanie. Jeśli te objawienia są autentyczne, to jaki jest ich cel? Czy chodzi tylko o straszenie nas wizjami apokaliptycznymi, czy może jest w tym głębszy sens? Odpowiedź na to pytanie może być zaskakująca. Według teologów specjalizujących się w mariologii, celem objawień maryjnych nigdy nie było wywoływanie strachu, ale przeciwnie, dawanie nadziei i wskazówek na trudne czasy. Matka Boża zawsze przedstawia się jako przewodniczka i pośredniczka, która pomaga ludzkości przejść przez okresy próby. Ale co dokładnie mówią te najnowsze przesłania o czasach, które nadchodzą? Co oznacza wielka próba wiary, o której wspominają? I najważniejsze, czy istnieją konkretne wskazówki dotyczące tego, jak powinniśmy się przygotować? Odpowiedzi na te pytania są tak niezwykłe i tak głębokie, że musimy poświęcić im szczególną uwagę, bo to, co zostało objawione, może całkowicie zmienić nasze rozumienie współczesnego świata i naszej roli w nim. Nadszedł czas, aby odkryć pełnię przesłania, które otrzymujemy przez światło Maryi i Myriam Corsini. To, co teraz usłyszysz, może wydawać się nieprawdopodobne, ale wszystkie elementy układają się w spójną całość, której nie można zignorować. Według najnowszych przekazów, które Myriam Corsini otrzymała w grudniu 2024 roku, stoimy u progu wydarzenia duchowego o niespotykanej skali, nazywanego Wielkim Ostrzeżeniem. Ma to być moment, w którym każdy człowiek na ziemi, niezależnie od wiary czy przekonań, doświadczy rodzaju mistycznego spotkania z własnym sumieniem w świetle Bożej prawdy. W swoim dzienniku duchowym Myriam zapisała następujące słowa. Ujrzałam niebo rozświetlone niezwykłym światłem. Nie pochodziło ono ze słońca ani z żadnego znanego źródła.
Było to światło, które przenikało wszystko, docierało do najgłębszych zakamarków duszy. W tym świetle każdy człowiek zobaczył siebie takim, jakim jest naprawdę. Swoje dobre uczynki, ale i swoje grzechy, swoje zaniedbania i swoje możliwości. Nikt nie mógł się ukryć przed tym światłem. To doświadczenie opisywane jako iluminacja sumień lub mały sąd ma być momentem łaski, ale też ogromnego wstrząsu dla ludzkości. Według przekazów wielu ludzi nie będzie przygotowanych na konfrontację z prawdą o sobie i może doświadczyć głębokiego szoku. Niektórzy mogą nawet nie przeżyć tego doświadczenia z powodu wstrząsu psychicznego. Co najbardziej zadziwiające, podobne doświadczenia na mniejszą skalę były już opisywane przez mistyków i świętych na przestrzeni wieków. Święta Faustyna Kowalska, polska mistyczka kanonizowana przez Jana Pawła II, pisała w swoim dzienniczku o wizji, w której ludzie stają przed Bożym Sądem i widzą swoje życie w pełni prawdy. Siostra Łucja z Fatimy również wspominała o wielkim ostrzeżeniu, które poprzedzi ostateczne próby ludzkości, ale współczesne przekazy dodają nowe, szczegółowe elementy. Według światła Maryi wielkie ostrzeżenie będzie poprzedzone serią znaków. Pierwszym znakiem ma być bezprecedensowy kryzys w Kościele, który spowoduje zamęt wśród wiernych. Czy nie obserwujemy już teraz głębokich podziałów i kontrowersji wokół kwestii doktrynalnych i moralnych? Drugim znakiem ma być seria katastrof naturalnych o niespotykanej skali. Powodzie, trzęsienia ziemi, anomalie pogodowe. W ostatnich latach jesteśmy świadkami coraz częstszych ekstremów klimatycznych. Trzecim znakiem ma być pojawienie się fałszywego proroka, który będzie głosił nową, uniwersalną religię, łączącą elementy różnych tradycji duchowych. Czy nie widzimy już prób tworzenia synkretycznych systemów wierzeń? Czwartym znakiem ma być globalna destabilizacja ekonomiczna i polityczna, prowadząca do chaosu społecznego. Obecne napięcia geopolityczne i niestabilność gospodarki światowej mogą być zapowiedzią tych wydarzeń. Piątym, ostatnim znakiem przed wielkim ostrzeżeniem ma być zjawisko astronomiczne, wspomniana wcześniej niebieska gwiazda lub inny fenomen na niebie widoczny dla wszystkich. Po tych znakach ma nastąpić samo wielkie ostrzeżenie. Co najważniejsze, nie będzie to jeszcze koniec świata ani paruzja, powtórne przyjście Chrystusa.
ale rodzaj interwencji Bożej, mającej na celu dać ludzkości ostatnią szansę na nawrócenie przed czasem ostatecznego wyboru. Myriam Corsini opisuje, że po wielkim ostrzeżeniu nastąpi okres około 40 dni, kiedy ludzkość będzie w stanie szoku i refleksji. W tym czasie ma nastąpić wiele nawróceń, ale też, paradoksalnie, zatwardzenie serc tych, którzy świadomie odrzucą otrzymaną łaskę. Ten okres ma być czasem intensywnej działalności ewangelizacyjnej, gdy wielu ludzi będzie poszukiwać prawdy i sensu tego, czego doświadczyli. Po tym okresie, według przekazów, ma nastąpić czas nazywany wielkim uciskiem, okres próby i oczyszczenia, który ma poprzedzić triumf niepokalanego serca Maryi i nastanie nowej ery pokoju. Ten okres ma charakteryzować się prześladowaniami wiernych, globalnym chaosem i ostateczną konfrontacją między dobrem a złem. Ale jest element nadziei, który pojawia się we wszystkich tych przekazach. Mówią one o ostojach lub schronieniach, które będą przygotowane dla wiernych w czasie największej próby. Mają to być miejsca fizyczne, ale przede wszystkim duchowe, gdzie ludzie znajdą ochronę i umocnienie. W jednym z ostatnich przekazów do światła Maryi Matka Boża miała powiedzieć: przygotowałam dla moich dzieci schronienia tam, gdzie moje niepokalane serce jest czczone. Będą to miejsca modlitwy i pokoju w czasie, gdy świat pogrąży się w chaosie. Nie bójcie się, moje dzieci, bo jestem z wami i prowadzę was do bezpiecznego portu. Co najbardziej poruszające, przekazy te nie są abstrakcyjne. Zawierają konkretne wskazówki dotyczące duchowego przygotowania. Podkreślają znaczenie modlitwy różańcowej, adoracji Najświętszego Sakramentu, postu i jałmużny jako środków umocnienia duchowego przed nadchodzącymi próbami. Myriam Corsini zapisała słowa, które miała usłyszeć podczas jednego z objawień. Różaniec będzie waszą tarczą, Eucharystia waszym pokarmem, a miłosierdzie wobec bliźnich waszym świadectwem w czasie próby. Nie lękajcie się, bo ci, którzy pozostaną wierni, doświadczą mojej szczególnej opieki. Te przesłania nabierają szczególnego znaczenia w kontekście obecnej sytuacji światowej. Globalne napięcia, kryzysy ekonomiczne, konflikty zbrojne i niepokoje społeczne mogą być odczytywane jako znaki rozpoczynającego się czasu oczyszczenia. Ale przekazy podkreślają, że celem tego oczyszczenia nie jest zniszczenie, lecz odnowa, przygotowanie ludzkości na nową pięćdziesiątnicę, wylanie Ducha Świętego, które ma odnowić oblicze ziemi. Jednak nadal pozostaje kluczowe pytanie, kiedy to wszystko ma się wydarzyć i co najważniejsze, jak powinniśmy się przygotować. Jeśli przekazy otrzymywane przez Światło Maryi i Myriam Corsini są autentyczne, konsekwencje dla naszego życia są ogromne. Nie chodzi tylko o intelektualne zrozumienie tych przepowiedni, ale o praktyczne przygotowanie się na nadchodzące wydarzenia. Pierwszą i najważniejszą konsekwencją jest pilna potrzeba duchowego przebudzenia. Według tych przekazów czas na przygotowanie się szybko się kończy. Nie chodzi tu o spektakularne gesty czy radykalne zmiany życiowe, ale o codzienne, konsekwentne nawracanie się, powrót do podstawowych praktyk religijnych, które wielu współczesnych katolików zaniedbało. Modlitwa różańcowa, o której Matka Boża wspomina niemal w każdym objawieniu, ma być szczególnie skuteczną ochroną w czasach próby. W Fatimie Maryja powiedziała: odmawiajcie codziennie różaniec, aby uzyskać pokój dla świata. To samo przesłanie powtarza się w aktualnych objawieniach, ale z jeszcze większą intensywnością. Drugą konsekwencją jest wezwanie do przygotowania się na trudne czasy, także w wymiarze praktycznym. Nie chodzi tu o budowanie bunkrów czy gromadzenie zapasów w panice, ale o roztropne zabezpieczenie podstawowych potrzeb rodziny na wypadek niepokojów społecznych czy kryzysów ekonomicznych, które mogą nastąpić. Trzecią konsekwencją jest odpowiedzialność za innych. Przekazy podkreślają, że osoby, które są świadome nadchodzących wydarzeń, mają obowiązek dzielić się tą wiedzą z innymi, nie w duchu strachu czy sensacji, ale w duchu miłości i troski. Bądźcie apostołami ostatnich czasów. Te słowa pojawiają się wielokrotnie w przesłaniach do światła Maryi. Czwartą konsekwencją jest konieczność rozeznawania duchów w czasach wielkiego zamętu. Przekazy ostrzegają przed fałszywymi prorokami i zwodzącymi znakami, które będą próbowały odciągnąć wiernych od prawdziwej wiary. Potrzeba mądrości i zakorzenienia w autentycznej tradycji Kościoła, aby nie dać się zwieść. Piątą, być może najważniejszą konsekwencją jest wezwanie do nadziei i ufności pośród trudności. Wszystkie autentyczne objawienia maryjne, mimo że często zawierają ostrzeżenia, są w swojej istocie przesłaniami nadziei. Na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje.
Te słowa z Fatimy są potwierdzane w najnowszych przekazach. Ale pozostaje jeszcze jedno pytanie, które nurtuje wielu wierzących. Czy te wydarzenia są nieuchronne? Czy też mogą zostać złagodzone przez modlitwę i pokutę? Odpowiedź, która wyłania się z przekazów, jest złożona. Pewne elementy planu Bożego są niezmienne, ale intensywność próby i liczba osób, które przejdą przez nią zwycięsko, zależy od naszej odpowiedzi na wezwanie Maryi. Czy jako ludzkość jesteśmy gotowi na te wydarzenia? Czy jako jednostki jesteśmy przygotowani na konfrontację z prawdą o naszym życiu? Te pytania stają się coraz bardziej naglące, gdy obserwujemy znaki czasów wokół nas. To, o czym mówiłem przez ostatnie minuty, może wydawać się niewiarygodne lub przytłaczające. Jednak jest jeszcze jeden element tej układanki, o którym muszę wspomnieć, zanim zakończymy. W ostatnim przekazie, który Myriam Corsini otrzymała zaledwie tydzień temu, pojawiła się informacja, która może zmienić nasze rozumienie tych objawień. Według jej relacji Matka Boża powiedziała: czas się wypełnia, ale nie tak, jak świat rozumie czas. To, co dla was jest latami, dla Boga jest chwilą. To, co najważniejsze, już się rozpoczęło w sercach moich wybranych dzieci. I te słowa sugerują, że wielkie ostrzeżenie nie jest tylko wydarzeniem zewnętrznym, które ma nastąpić w określonym momencie historii, ale jest też procesem duchowym, który już się rozpoczął w sercach tych, którzy są otwarci na działanie Boga. Każdy akt nawrócenia, każdy moment autentycznego spotkania z prawdą o sobie i z Bożym miłosierdziem jest już uczestnictwem w tym ostrzeżeniu. Co to oznacza dla nas? Że nie musimy biernie czekać na nadejście zapowiadanych wydarzeń. Możemy już teraz aktywnie w nich uczestniczyć poprzez nasze decyzje i nasze życie duchowe. Możemy być nie tylko świadkami, ale i uczestnikami tego przełomowego momentu w historii ludzkości. Jeśli poruszyło cię to, o czym dziś mówiłem, zachęcam cię do podjęcia dwóch konkretnych kroków. Po pierwsze, pogłęb swoją własną drogę duchową, niezależnie od tego, na jakim etapie się znajdujesz. Po drugie, podziel się tym przesłaniem z tymi, których kochasz. Nie w duchu strachu, ale w duchu troski i miłości. W następnym odcinku zagłębimy się w konkretne wskazówki dotyczące duchowego przygotowania na nadchodzące wydarzenia oparte na najnowszych objawieniach. Dołącz do nas, subskrybując kanał i włączając powiadomienia. Twoje duchowe przygotowanie może okazać się najważniejszą decyzją Twojego życia.